Wyzwań jest bardzo dużo i te wyzwania się ciągle zmieniają, bo świat się ciągle zmienia. Szkoła musi być takim miejscem, i to już wiem, że jest głównym jakby wyzwaniem każdej szkoły, każdej placówki, jest takim miejscem, które musi dopasować się do zmieniającego się świata, nadążyć za tymi zmianami. To oznacza, że musi być otwartą placówką. Ludzie, którzy w niej pracują, muszą być otwarci. My musimy słuchać, my musimy ciągle się kształcić, musimy ciągle badać, poznawać nowe metody, poznawać to, co w obecnym świecie jest potrzebne dla przyszłego pracodawcy, dla przyszłego pracownika i ciągle wprowadzać zmiany. Tutaj nie możemy stać w jednym miejscu. Jak stoi się w miejscu, no to się cofasz. Natomiast w szkole jest to szczególnie istotne, zwłaszcza w tak dynamicznym świecie jak dzisiaj.
Braków w edukacji, w systemie szkolnictwa jest na pewno cała masa i myślę, że nie warto też skupiać się na punktowaniu tych braków. Można pomyśleć o tym, na co odpowie Octoschool. Więc w Octoschool traktujemy dzieci podmiotowo, traktujemy je z szacunkiem, który należy się każdemu człowiekowi. Jest miejsce na popełnianie błędów. Inspirujemy, dużo podróżujemy, zwiedzamy, pozwalamy, żeby inspirował nas otaczający świat.
Myślę, że sprawą dość oczywistą jest fakt, że świat się nieustannie zmienia, że dynamika wpisana jest w jego proces. I edukacja, szczególnie w Polsce, chyba nie zawsze odpowiada tej dynamice. Ona jeszcze w dużej mierze jest mocno tradycyjna, mocno klasyczna, która wyrosła z pruskiego modelu oświaty, bowiem sama miałam okazję do takiej szkoły uczęszczać i wiem, że nauczyciel ma ogromną siłę. Może w jednej chwili zbudować dziecko, dokleić mu skrzydła i w tej samej może mu je podciąć. My chcemy dla dzieci budować tutaj środowisko, w którym one mogą czuć się naprawdę wartościowe. Jedną z naszych myśli w credo pedagogicznym jest: jestem ważny, lubię siebie. I dla mnie, jako dla osoby tworzącej tę szkołę, takie poczucie dziecka, że jest wartościowe, że jest ważne dla siebie samego, ale także dla jego otoczenia, jest niezwykle istotne. I to jest jeden z priorytetów, o których będziemy myśleć w szkole każdego dnia. Oczywiście nie bez znaczenia pozostaje fakt, że dzisiejsza cywilizacja przynosi nam nowe zagadki do rozwiązania. I my musimy z technologią, z pędem życia, z jego dynamiką nauczyć się istnieć, korelować i dobrze się w tym wszystkim czuć. Czuć się komfortowo, dbając także o swój dobrostan i o swój rozwój.
Przez kilka lat byłam dyrektorem i twórcą szkoły nowego modelu i tam odkryłam, że da się w obecnym systemie oświaty stworzyć nowy model szkoły. On jest konieczny, on jest potrzebny, dlatego że świat bardzo szybko się zmienia. Zmienia się wszystko dookoła nas i my potrzebujemy szkoły, która pozwoli nam rozwinąć kompetencje przyszłości, bo te kompetencje pozwolą nam się odnaleźć w każdej zmiennej rzeczywistości, w której przyjdzie nam żyć. A pamiętajmy, że my kształcimy dzieciaki do rzeczywistości, w której jeszcze nie ma. To są wszystkie kompetencje, dzięki którym odnajdziemy się w nowych sytuacjach, czyli podejmowanie decyzji. To wbrew pozorom wydaje się takie proste, ale niestety jeśli już na poziomie szkoły nie zrobimy tej przestrzeni w codzienności szkoły, czyli na przykład na lekcji, to moje doświadczenie pokazuje pracy z uczniami, że uczniowie mają autentyczny problem z podejmowaniem decyzji, ponieważ model szkoły pruskiej, który obecnie obowiązuje, oparty jest mocno na prowadzeniu. Czyli nauczyciel o wszystkim decyduje, uczeń właściwie wykonuje przez większość czasu w szkole wykonuje polecenia, a ja stworzyłam szkołę, w której to uczeń podejmuje decyzje. Właśnie ma taką przestrzeń na rozwój kompetencji, jak odpowiedzialność, podejmowanie decyzji, sprawczość, działanie pomimo błędu, planowania, samoorganizowania, samodzielności w myśleniu, w działaniu, kreatywności. Jeśli my w szkole zrobimy taką przestrzeń codziennie, gdzie uczeń będzie mógł kształcić te kompetencje, no to właściwie będzie mógł funkcjonować w każdej rzeczywistości, w której przyjdzie mu żyć.
Dzisiejsze czasy to są czasy, w których edukacja, dobra edukacja jest na wagę złota. Jak nigdy wcześniej według mnie w historii potrzebujemy dobrej edukacji. Tylko pytanie, czym ta dobra edukacja jest. My oczywiście nie wiemy, jak będzie wyglądać świat za wiele, wiele, nawet właściwie za niewiele lat. Ten świat się tak dynamicznie zmienia, że nam jest ciężko przewidzieć, co się wydarzy za tydzień, za rok, a co dopiero za kilkanaście lat, kiedy dzieci skończą edukację. Natomiast wiadomo, że są pewne takie wartości czy kompetencje kluczowe, które pozwolą młodym ludziom radzić sobie w tym świecie, którego do końca jeszcze nie znamy. I dla przykładu takimi kompetencjami jest na przykład to, żeby umieć samodzielnie myśleć, czyli dokonywać osądów takich krytycznego namysłu nad rzeczywistością. Budowanie relacji z innymi jest bardzo ważne, umiejętność współpracy. Jesteśmy istotami społecznymi, potrzebujemy innych jak powietrza, żeby żyć, ale potrzebujemy kompetencji do tego, żeby umieć z nimi współdziałać, współpracować. Jedną z takich wartości ważnych jest zaufanie. Umiejętność zaufania innymi, ale budowania też tego zaufania i wspólnoty. Potrzebujemy języków jako narzędzi edukacji takiej wielokulturowej, bo świat się stał globalną wioską, a my współżyjemy ze sobą, więc dobrze ze sobą dobrze żyć i wiedzieć, jakie są różnice w kulturach. Potrzebujemy kompetencji cyfrowych. Otaczamy się sprzętami różnymi, mamy Właściwie mamy nadmiar informacji, jest ten problem, że właśnie nie umiemy ich selekcjonować, jesteśmy tym zasypywani, ale jednocześnie musimy wiedzieć, jak z tych nowych mediów, z tych nowych technologii korzystać po to, żeby one służyły nam i żeby też być bezpiecznym w tej sieci.